Tak naprawdę każda z tych firm rodzinnych powinna podjąć decyzję teraz. Ten proces musi się zadziać.
O tym niezwykle istotnym i ciekawym temacie porozmawiam dzisiaj z mecenas Anitą Pardej.
Pewnie historia trochę nas kierowała na takie tory. Dla całej gospodarki naszej również to jest bardzo przełomowy moment.
Ja nie mówię o najbliższych dwóch, trzech latach, ja mówię o najbliższych dziesięciu, dwudziestu. Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku z cyklu Zyskaj na firmie rodzinnej. Dzisiaj pod tytułem Go or Grow, czyli sprzedać czy rozwijać. Jest to przełomowy moment dla firmy rodzinnych i w ogóle dla firm rodzinnych w Polsce. O tym niezwykle istotnym i ciekawym temacie porozmawiam dzisiaj z mecenas Anitą Pardej, menadżerem w zespole Fundacji Rodzinnych w Kancelarii Mariański Group. Witaj, Anito.
Cześć Monika.
Zgodzisz się chyba, że mamy dość istotny moment w polskiej historii gospodarczej, takiego przełomu przejścia firmy rodzinnej na kolejne pokolenie. To już trwa od jakiegoś czasu i coraz bardziej zbliżamy się już do takich kluczowych decyzji, bym powiedziała, w wielu firmach.
W każdej gospodarce, również w naszej, my też takie momenty kluczowe, przełomowe możemy znaleźć. Pewnie historia trochę nas kierowała na takie tory i w każdym kraju ta gospodarcza historia też inaczej nieco wygląda. U nas rzeczywiście po tym pierwszym trzydziestoleciu zupełnie innej gospodarki, po osiemdziesiątym dziewiątym roku, jesteśmy w momencie przełomowym, no bo rzeczywiście bardzo wiele polskich firm rodzinnych, tak naprawdę każda z tych firm rodzinnych powinna podjąć decyzję teraz, no bo to już jest ten moment, kiedy ci właściciele, ci założyciele tej, tej firmy są w takim wieku, że albo naturalnym jest po prostu, że z uwagi chociażby na kwestię no, wieku emerytalnego, czy w ogóle chęci zakończenia prowadzenia tej działalności aktywnie, ten proces musi się zadziać. Nie mówimy tutaj nawet o stanach nagłych, tylko o takim przejściu względnie zaplanowanym, kiedy stoimy rzeczywiście przed wyborem tego, co z tą firmą, czy właśnie rosnąć dalej, czy sprzedać się i, i w sumie w jakim kierunku podążać. No i może trochę górnolotnie mówiąc, jednak ze względów gospodarczych to jest rzeczywiście kluczowy moment dla gospodarki. W skali mikro dla tej rodziny i firmy, ale w skali makro dla całej gospodarki naszej również to jest bardzo przełomowy moment.
Tak, zdecydowanie, szczególnie, że tutaj posiłkując się danymi w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku polski sektor prywatny osiągnął obroty rzędu ponad trzech bilionów złotych i tak naprawdę z roku na rok cały czas to rośnie, więc nasza gospodarka pęcznieje, przedsiębiorstw jest coraz więcej, a wiek właścicieli jest coraz, coraz wyższy, więc jakby tutaj siłą rzeczy demografia to wymusi. A nie wiem, czy wiesz, ile w ogóle polskich firm rodzinnych znajduje się na liście największych, rankingu największych firm rodzinnych na świecie.
Na świecie? Nie wiem, to jest, nie, to jest to, żadna się nie znajdzie.
Żadna. Właśnie żadna. I główną przyczyną, dlaczego żadna, jest to, że jest brak sukcesji. W sensie, że mamy zbyt młode firmy. No wcześniej było to wynikiem historii, bo faktycznie nas traktowała no dość, można powiedzieć, nieprzyjemnie.
Dość ostro.
Tak. <laughs> Ale teraz to jest kwestia zaplanowania przez nas samych. I chciałabym trochę dowiedzieć się z twojego doświadczenia, czy jest chęć do tego, żeby przekazywać te firmy, jak w ogóle firmy rodzinne podchodzą do kwestii sukcesji i do swojej przyszłości tak naprawdę? No bo ja nie mówię o najbliższych dwóch, trzech latach, ja mówię o najbliższych dziesięciu, dwudziestu, więc zakładając, że mamy teraz właścicieli w wieku pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, no to jako stulatkowie życzę jak najlepiej, naj-, najdłużej, żeby żyli w zdrowiu, no ale jednak będzie ciężko tę firmę prowadzić. I jak ty widzisz ze swojej perspektywy osoby, która się zajmuje właśnie kwestią sukcesji?
Rzeczywiście jest tak, że ten temat zyskał na pewno na zainteresowaniu, jeżeli chodzi o właścicieli firm rodzinnych, ale gdybyśmy zestawili to, no mówimy o statystykach, jeżeli moglibyśmy brać pod uwagę jakąkolwiek statystykę, która mogłaby nam pokazać, czy jest planowanie sukcesyjne, czy właściciele firm rodzinnych o tym myślą, to można się posłużyć chociażby ilością założonych fundacji rodzinnych, czy samych wniosków skierowanych do sądu rejestrowego o wpis tej fundacji rodzinnej. Samych fundacji wpisanych to jest przez około trzech tysięcy na ten moment zarejestrowanych fundacji rodzinnych. Wiemy, że ustawa funkcjonuje od dwóch lat. Zestawiając te trzy tysiące na przykład z ilością różnego rodzaju spółek, które działają na polskim rynku, mówimy tu o kilkudziesięciu tysiącach spółek, z ogromną ilością, jeżeli chodzi o miliony tak naprawdę jednoosobowej działalności gospodarczych, no to wiemy, gdybyśmy to zestawili, oczywiście nie każda jednoosobowa działalność gospodarcza prowadząca działalność usługową na zasadzie salonu fryzjerskiego będzie myślała o sukcesji czy pewnym następstwie. Natomiast to pokazuje chociażby ta skala, że o ile pewne zainteresowanie się pojawia, to ono jest zupełnie nieadekwatne do ilości tych firm, które rzeczywiście funkcjonują na rynku.
Z jednej strony dużo, no bo trzy tysiące w dwa lata wydaje się dużo, ale jakby, te, jakby słusznie zauważyłaś, że zestawiając to z ilością firm, które w ogóle funkcjonują na polskim rynku i które budują ten kapitał, te ponad trzy biliony, no to ostatecznie wychodzi, że no niewiele tych firm zaplanowało.
Wydaje się, że dużo, prawda? Tak. Skromnie.
Tak, dość skromna ta sukcesja.
Jest skromnie, ale też trzeba,
Czyli tak jakby, tak jakby zapewniona sukcesja była tylko trzech tysięcy firm w Polsce, no to...
to przyjmijmy też życzeniowo, bo też nie każda fundacja rzeczywiście została powołana, chociaż cel jest inny, ale nie każda jednak fundacja rodzinna z założenia tych fundatorów została powołana po to, żeby na przykład firmę przekazać. Bo jeżeli mówimy o przekazywaniu firmy, to rzeczywiście nie każda, nie każda fundacja taka jest, no bo też mamy fundacje tak, nazwalibyśmy to transakcyjne, niekoniecznie zbieżne z celami, więc no nawet przyjmując te trzy tysiące, to nie jest dużo. To, co jest zastanawiające, to oczywiście my, osoby funkcjonujące w środowisku, czyli związane z firmami rodzinnymi, nam ten temat wydaje się dosyć powszechnie znany i myślimy, że wyskakuje z lodówki tak jak nam, tak też firmom rodzinnym, ale wcale tak nie jest, bo gdybym miała posługiwać się własnymi statystykami, to jeżeli idę na spotkanie takie powiedzmy, gdzie mamy kilkudziesięciu przedsiębiorców i pada pytanie, czy po pierwsze ktokolwiek z Państwa zaplanował sukcesję w jakiejkolwiek formule, podnosi rękę kilka osób z tej grupy kilkudziesięciu osób, a gdy pada pytanie już o dalszy punkt, czyli na przykład, czy słyszeliście Państwo o fundacji prywatnej, którą jest fundacja rodzinna, to często zdarza się, że nikt nie podnosi ręki, a podnosi jedna osoba.
Mhm. Mhm.
Więc
Albo cały czas myślą o charytatywnej fundacji.
o charytatywnych fundacjach, a mówię tutaj o spotkaniach takich, gdzie na przykład no to jest spotkanie branżowe, gdzie spotykają się też przedsiębiorcy z, no, o nieco wyższej skali też działalności niż kilkuosobowe firmy. Mówimy tu często o firmach bardzo dużych, produkcyjnych, usługowych.
gdzie rzeczywiście takiej świadomości nie ma. A więc z jednej strony myślę, że w przypadku właśnie tych właścicieli firm, tych pięćdziesięcio-sześćdziesięciolatków, pojawia się takie pytanie, czy taka być może wątpliwość, co się z tym, z tym majątkiem zadzieje, ale jednak wiele z nich po prostu takiego planu nie ma, a ja uważam, że brak planu to też jest plan, to znaczy, że planuję, że nie zrobię nic i to też jest decyzja.
Tak. To też jest decyzja. Niezaplanowanie to też jest decyzja.
Też jest decyzja dokładnie, więc niewątpliwie pewna myśl się pojawia i wiem, że wiele osób, które już zaczynają o tym myśleć, spotyka się jednak z, z bardzo wieloma obawami i wątpliwościami, jak ten proces przeprowadzić. Po drugie, to jest kwestia tego, że rzeczywiście pojawia się bardzo duża wątpliwość i taka konstatacja wynikająca z tego, że nie mamy tego następcy. A tutaj
A to też jest ciekawa rzecz, bo statystyki są kuriozalne, bym powiedziała, bo czterech na pięciu nestorów uważa, że to jest przecież um, koleją rzeczy, że jego syn, córka przejmie ten biznes, natomiast osiemdziesiąt pięć procent z tych następców nie chce przejmować biznesu. Więc pytanie, jak ta rzeczywistość się ze sobą zderza, to co się dzieje? No bo mamy ten moment, kiedy przychodzi ojciec albo matka i mówi, no to teraz ci przekażę biznes, a um, dzieci nie są zainteresowane. No i co się wtedy dzieje?
często jest tak, jak mówisz, ale często jest również tak, że te dzieci już są zaangażowane w biznes i chciałyby tego formalnego przekazania, ale mimo wszystko są trzymane na takim krótkim...
Może to jest powód właśnie, że, że nie chcą.
Właśnie to, że to jest, mi się wydaje, że tutaj jest, oczywiście to jest zderzenie dwóch światów często i dwóch pokoleń. To jest naturalne, no zawsze te tarcia pokoleniowe, one są, były i będą. To nie jest kwestia współczesnych czasów, to musimy do tego, myślę, przywyknąć. Jeżeli ktoś myśli, że współczesne pokolenie tak zwanych zetek jest niewłaściwe, czy nie wpisuje się w jakieś oczekiwania tego starszego pokolenia, no to to jest błędne myślenie, bo myślę, że to do, do niczego nie doprowadzi. Ale jakby odpowiadając na to twoje pytanie, jakie są te perspektywy, no to rzeczywiście z jednej strony mamy perspektywę założycieli, nestorów, tak czasami nazywanych, którzy myślą, że właśnie ci następcy przejmą tę firmę. Z drugiej strony coś naturalnego, ale z drugiej strony nie działają w żaden sposób aktywnie, żeby rzeczywiście do tego przejęcia doszło.
Uważają, że, coś, że to jest coś naturalnego.
No przejęcie no, też powoduje oddanie pewnej i kompetencji, i władzy, i, i zasad zarządzania to raz, ale też wyposażenie tych osób w kompetencje, a tego brakuje na pewno. A z drugiej strony też po pierwsze rozczarowanie często po stronie tego młodszego pokolenia, które teoretycznie miałoby ten biznes przejąć, ciągłe czekanie i takie oczekiwanie, aż w końcu przyjdzie moja kolej i w końcu rezygnacja.
I rozumiem, że zauważasz, te,
Jak najbardziej. W końcu rezygnacja, która też powoduje, że no to pokolenie po prostu idzie swoją drogą często i no, nie angażuje się w ten biznes być może tak, jak mogłoby. Też się często nakłada na to, na to fakt, że również to młodsze pokolenie czasami nie widzi tego potencjału w tym przedsiębiorstwie, woli rozwinąć coś swojego. Może to dobre rozwiązanie, ale też wiemy, że rozwinąć współcześnie może być nieco trudniej niż przejąć i rozwinąć coś, co istnieje. Więc to na pewno również jest taki pewien znak czasów, ale myślę, że cały czas brakuje pewnego pomostu. To jest największe wyzwanie gospodarcze dla nas, zbudowanie pomostu między tymi pokoleniami, tak żeby ta w jakiś sposób, żeby biznes przetrwał, niekoniecznie na zasadzie zarządzania tym biznesem przez następne pokolenie, bo to też jest ciekawy temat, że wiemy, że przecież To jak chociażby firma Nintendo ostatnio wskazała, że oni byliby szczęśliwi, gdyby urodził się w kolejnym pokoleniu taki geniusz, który by przejął zarządzanie tą firmą.
że przetrwał biznes.
Oni raczej zakładają, że tak nie będzie. Jak ktoś powie Nintendo to gigant, ale to możemy przełożyć na każdą inną firmę tak naprawdę.
Tak, ale to jest ciekawy aspekt, który ty teraz poruszyłaś, że jak my myślimy, my w Polsce o firmach rodzinnych, no to my widzimy taką firmę zarządzaną przez właśnie ojca, mamę, przez takiego nestora, gdzie się pojawiają potem dzieci i to jest nasze rozumienie firmy rodzinnej. Natomiast jak globalnie patrzy się na firmę rodzinną, jak mówimy o tym, co się dzieje we Francji, we Włoszech, w Niemczech, w Stanach Zjednoczonych, bo to są te kraje, gdzie kwestia sukcesji jest no, no jakby trochę dalej niż u nas, to oni już mają zupełnie inne doświadczenie, a też mają problemy z tym, bardziej demograficzne, a jednak też mają z tym problemy.
Lata, tak.
To tam jak mówi się o firmie rodzinnej, to mówimy o dużym konglomeracie niezarządzanym przez rodzinę. To jest zarządzane przez menadżerów, przez zarządy techniczne, a rodzinne jest tylko z tego powodu, że cały kapitał jest w rodzinie, albo nawet większość udziałów jest w rodzinie i to jest charakter rodziny tej firmy. Więc jakby póki, myślę, nie zmienimy takiego naszego podejścia w ogóle do tego tematu, naszego definiowania firmy rodzinnej, to dalej żadna nasza firma nie trafi na tą listę, ranking największych firm na świecie, no plus będziemy cały czas rozdrabniać ten majątek.
To też jest kwestia, myślę, generalnie naszego podejścia do własności jako takiej, więc my teraz traktujemy tę własność jako własność w postaci zarządzania nią aktywną. To też jest takie, myślę, symptomatyczne, więc myślenie o tym, że wejdzie nam zarząd profesjonalny, który będzie tym zarządzał, tym, co ja zbudowałem i tym.
No, jeżeli mamy problem, żeby dzieci dopuścić, to <laughs>
Dokładnie, to co dopiero zarząd profesjonalny. Problem z dopuszczeniem dzieci, no przyjmijmy rzeczywiście, że mogłoby tak być i te dzieci zostałyby dopuszczone do zarządzania tym biznesem. No ale drugi aspekt to taki właśnie, czy te dzieci do tego zarządzania się nadają i to nie chodzi o to, czy to są nasze dzieci, czy to, to byśmy to oddzielili te kwestie, tylko po prostu często no, to nie jest tak, że ta konkretna osoba będzie miała taką samą dynamikę prowadzenia działalności jak my sami, a my często tego oczekujemy, no co jest złudne, jeżeli chodzi o te oczekiwania. A dwa, my też nie myślimy o tym, nie kształcimy takiej postawy, że te dzieci nawet, które idą inną drogą życiową, całkiem świetnie sobie radząc, wykonując inne profesje, nie są przygotowywane, nie myślimy o tym, żeby przygotowywać je do pełnienia funkcji właścicielskich, czyli takich, żeby umieć, potrafić aktywnie zarządzać tym majątkiem, na przykład poprzez fundację rodzinną, no ale też przez inne podmioty holdingowe również o tym możemy pomyśleć. Nie mamy takiego, takiej, takiej perspektywy i to, myślę, jest też duży problem. Na pewno ta zmiana się nie zadzieje w przeciągu kilku najbliższych lat, to jest praca dłuższa,
też tak myślę, aczkolwiek no, no, mm, tak naprawdę według badań ponad pięćdziesiąt procent firm rodzinnych w Polsce jest ciągle zarządzane przez pierwsze pokolenie.
więc trochę nie mamy czasu już, mi się wydaje.
No właśnie, więc ten czas nam się kurczy, bo średnia światowa to jest trzydzieści procent, więc to, no, a jakby czas jest od nas niezależny, więc po prostu ci właściciele będą się starzeć. I obawa, którą mam zawsze, jest taka, że dojdzie do tak zwanej sukcesji nagłej, która jest najbardziej niekorzystna i dla rodziny, i dla biznesu, no bo wszystko, co jest niezaplanowane i w jakiś sposób nieułożone, no to potem napotyka jak dużą ilość ryzyk i popełnianych błędów. Przecież często do nas trafiają sprawy, zresztą sama masz duże doświadczenia w tematach źle zarządzonej sukcesji albo w ogóle jej braku.
W ogóle, w ogóle braku, tak, to też jest.
W ogóle jej braku i tego, że bądź nawet nieprawidłowego myślenia, że na przykład zarząd sukcesyjny załatwił temat, tak? No po prostu to są rzeczy, które potem skutkują tym, że musimy sprzedać firmę, musimy zlikwidować firmę i tak naprawdę majątek całego życia wyparowuje, można powiedzieć, no bo nic nie, nie da się z tym zrobić. I, i to myślę, że jest największe zagrożenie.
My też mamy problem z nazewnictwem. Mamy takie myślenie magiczne, że jeżeli nazwaliśmy pewną instytucję zarządem sukcesyjnym, to on może bardziej się nawet nam kojarzyć właśnie z tym pomostem i zarządzaniem tym majątkiem, przedsiębiorstwem na wypadek śmierci przedsiębiorcy, niż na przykład budowanie struktur pod tytułem Fundacja Rodzinna. Żadne z tych rozwiązań na pewno nie jest rozwiązaniem problemu całościowego i tego, tego zagadnienia. Na pewno budowanie firmy, jak my mówimy czasami na pokolenia, w różnych formach, nie tylko przekazania tej firmy, ale też często sprzedaży tej firmy, o czym myślę za chwilę, jest pewną drogą, do której trzeba się przygotować. Nie są to rozwiązania ani proste, ani szybkie, ani łatwe i nie mówię tego w sposób oczywiście, żeby tutaj kogokolwiek zniechęcać, tylko bardziej uświadamiać sobie, że ten proces wymaga czasu i to nie będzie nigdy napisanie prostego statutu, prostego dokumentu, który nam te wszystkie elementy, bo to tutaj trzeba pamiętać, że zbudowanie tego przejścia pomiędzy pokoleniami w jakiejkolwiek formule właśnie, czy sprzedaży, czy, czy przekazania zarządzania, to jest pewien pomost i na niego składa się bardzo wiele elementów, czyli musimy z bardzo wielu desek ten most złożyć, żeby on nam funkcjonował.
Tak.
To jest kwestia ładu rodzinnego, ładu korporacyjnego, jak ten biznes i rodzina będą funkcjonować, na jakim etapie dojdzie do przekazania części władzy, całości władzy, czy będzie się to wiązało z pewną być może podziałem aktywów, reorganizacją działalności gospodarczej, przekształceniami i tak dalej, więc to jest pewien proces, do którego można się przygotować, natomiast odpychanie go od siebie, no to powoduje, że jeżeli właśnie dojdzie do tej sukcesji tymczasowej, związanej na przykład z wypadkami, czy z jakimiś długotrwałymi pobytami w szpitalu, a to się niestety dzieje, czy też po prostu z sukcesją związaną ze śmiercią tutaj, nie bójmy się tego powiedzieć właściciela, to w tym momencie, jeżeli to jest w żaden sposób niezaplanowane, to sama wartość tego przedsiębiorstwa spada istotnie, no bo jeżeli my nie mamy zabezpieczonych nawet procesów decyzyjnych na moment takich zdarzeń, to co dopiero mówić o jakiejś działalności szerokiej operacyjnej.
No tak, i tutaj się pojawia temat konkurencji, która nam bardzo często węszy, tak szczególnie w branży takie momenty, bo to jest niewiarygodne, jak sukcesja nagła ściąga konkurencję, która się interesuje firmą i próbuje przejąć część rynku, bo to jest najlepsza metoda na przejęcie części rynku i o tym słyszymy w praktyce bardzo często właśnie, że to jest najlepszy czas na kupno. Natomiast najgorszy czas, żeby sprzedać. Więc tak naprawdę z jednej strony mm, mówienie o sukcesji, wykorzystywanie instytucji fundacji rodzinnej, która jest tak naprawdę w mojej przynajmniej ocenie chyba w tej chwili najbardziej elastyczną i najlepszą formą do tego, żeby w ogóle mówić o planowaniu sukcesji, nie tylko zabezpiecza nam na teraz i na przyszłość, tylko też daje nam przewagę konkurencyjną. Nie stajemy się firmą, która po prostu jest zmuszona do tego, żeby w danym momencie musieć się sprzedać, jakby stać się tak naprawdę wystawiona na pożarcie, bo dzieje się coś, co mocno obniża jej wartość rynkową. No i tutaj to jest dla mnie bardzo duże zagrożenie, że wiele polskich firm, które się nie przygotuje, po prostu trafi pod młotek właśnie albo z tego powodu, że nie byli przygotowani, i doszło do sukcesji nagłej, albo z tego powodu, że te plany właścicieli, że dzieci to przejmą, się okażą całkowicie niezgodne z wizją dzieci i po prostu nie będzie miał kto tego przejąć, a właściciel już nie będzie miał siły tego prowadzić. No i wtedy jedyną osobą, która się cieszy, to jest ten ktoś, kto tę firmę kupuje i inwestor.
Inwestor, prawda? Tak jest.
I oni faktycznie, Polska stała się teraz takim rynkiem, gdzie tak mocno się i polskie firmy między, tak, taki trochę tak, takim trochę targiem, gdzie się te firmy wyszukuje.
Supermarketem takim.
No i niestety tutaj masz rację, że ta cena jest no nieadekwatna do wartości, często nie tylko rynkowej, a już na pewno jest nieadekwatna do wartości, wartości mentalnej, bo to jest duży problem właścicieli, że oni myślą, że ta firma jest warta nieporównywalnie więcej niż faktycznie jest. I tutaj jak dochodzi do tego momentu propozycji ceny przez drugą stronę, no to jest takie zderzenie z, zderzenie z rynkiem i zderzenie z tą twardą rzeczywistością, że ale przecież ta firma jest trzy razy więcej warta. Ale z wyników to nie wychodzi, tak? No i jeżeli tego też nie zabezpieczymy, bo kwestię sukcesji zabezpieczam też kwestię majątku po sprzedaży, tak? Właśnie to o, o tym się często nie mówi, że przecież nie musimy przejmować samej firmy, ale w ramach sukcesji możemy też zabezpieczyć ten majątek, który zostaje po firmie, którą sprzedajemy. No to wówczas tak naprawdę zamiast rodzina zyskiwać, to zyskuje ktoś obcy i te, tego najbardziej szkoda w tym polskim biznesie.
No, czyli z jednej strony ta ścieżka, to przejście pomiędzy pokoleniami, a z drugiej strony uświadomienie jednemu i drugiemu pokoleniu, że ten proces jest istotny, nawet jeżeli nie chcielibyśmy prowadzić tej firmy.
Dokładnie. No zobacz, jak fundusze robią.
Czyli to przygotowanie do procesów właścicielskich.
Kupują firmę, wyciągają najwyższe wyniki, jakie się dają, tylko po to, żeby tą cenę wywindować taką się da. Potem ja tego nie pochwalam, żeby nie było, jestem absolutnym przeciwnikiem tego, co się dzieje, ale tak się dzieje, więc takie są fakty i tacy są ludzie, którzy potem tam pracują i potem jest wiele tragedii ludzkich z tym związane, więc jakby czemu samemu się nie przygotować, a nie być tutaj na pożarcie właśnie jakichś dużych funduszy i korporacji rzuconych, którzy po prostu wykorzystują, wykorzystają tą niefajną sytuację.
Ale mówimy o faktach, tak? Są, takie są fakty.
Ale jeszcze jedną rzecz chciałam porozmawiać, bo wspomniałaś o czymś takim jak fundacja transakcyjna. Możesz więcej o tym powiedzieć?
Wiemy, że mamy taką instytucję, znaczy wiemy, myślę, że przynajmniej większość z, z nas pracujących przy obsłudze procesów właśnie sukcesyjnych, sprzedaży firm, zabezpieczenia, słyszało o instytucji Fundacji Rodzinnej. Myślę, że jednak wiele mimo wszystko firm rodzinnych również o takiej instytucji słyszało. Fundacja Rodzinna to nic innego jak fundacja prywatna. My nazwaliśmy to Fundacją Rodzinną w Polsce. Ta instytucja funkcjonuje u nas od dwóch lat, była potrzebna zdecydowanie dłużej. Wcześniej zakładaliśmy fundacje zagraniczne. Wiele osób kojarzy nadal fundacje rodzinne z fundacjami publicznymi, no ale myślę, że właśnie to rozróżnienie na fundacje publiczne i prywatne najwięcej, najbardziej nam pokazuje tak naprawdę, jaka jest różnica pomiędzy tymi podmiotami. Fundacje publiczne, wiemy, to jest fundacja zabezpieczająca cele właśnie publiczne, interesu publicznego, natomiast prywatna ma zabezpieczyć interesy nasze. Nazwaliśmy to fundacją rodzinną. Cel tej fundacji to tak naprawdę zarządzanie majątkiem, gromadzenie tego majątku i ewentualnie na koniec, jeżeli jest czym i z czego, wypłata świadczeń dla beneficjentów. To są te podstawowe cele fundacji. Dlaczego fundacja transakcyjna pojawiła się w tym, w tej naszej rozmowie? Dlatego, że chociaż wiemy, jakie są cele właśnie tej fundacji prywatnej, to wiele podmiotów z uwagi na dosyć dobre zasady opodatkowania fundacji rodzinnych w Polsce, nie mówię tutaj optymalizacyjnych, ale zasadach, które sprzyjają planowaniu podatkowemu jednak. I jeżeli to zestawimy z możliwością prowadzenia przez fundację działalności gospodarczej w ograniczonym zakresie, co prawda nie jest to pełne spektrum, ale jednak mamy możliwość aktywnego inwestowania przez fundację, powoduje, że wiele podmiotów zakłada te fundacje nie w tych celach, o których mówiłam, podstawowych, tylko w celu na przykład dokonania pewnej transakcji przez tę fundację, sprzedaży firmy, co może nie jest z tych, tak, z tych preferencji podatkowych, ale biorąc tylko to, co się wiąże z transakcją z tej fundacji i z korzystnymi zasadami opodatkowania tej, tej transakcji, pozostawiając te elementy tak naprawdę, w których powinna ta fundacja zostać powołana.
Skorzystania z tych rozwiązań podatkowych w zasadzie. Tak?
Więc bierzemy to, co najlepsze, ale nie bierzemy tej ist- najbardziej istotnej celu fundacji.
Mhm. Czyli nie realizujemy celów ustawy tak naprawdę.
Tak, dlatego nie wydaje się, żeby to były podmioty, które rzeczywiście realnie przyczynią się do załatwienia tego problemu sukcesji i tego zabezpieczenia gospodarczego.
Czyli tak naprawdę z tych trzech tysięcy, no to jak jeszcze odsiejemy, no to okaże się, że jeszcze.
Ciężko mówić o, o statystykach, ale tak, to już wiemy, że, że, że te statystyki nie są takie wcale, wcale kolorowe. Więc wiemy, że mimo wszystko część tych podmiotów powstała tylko i wyłącznie po to, żeby dokonać pewnej transakcji, czy sprzedaży udziałów akcji poprzez te fundacje. Byłoby świetnie, gdyby na przykład, nawet jeżeli właśnie dochodzimy do etapu sprzedaży firmy, co ma miejsce często i to też są, nie jest to rozwiązanie odkrywcze, jeżeli chodzi o nasze warunki tutaj krajowe i
Nie, czasem się okazuje, że sprzedaż w odpowiednim momencie to jest najlepsze rozwiązanie.
sprzedaż jak najbardziej to, to po pierwsze, a po drugie sprzedaż przez fundację prywatną. Te procesy jak najbardziej dzieją się właśnie w zachodnich jurysdykcjach, to o czym ty wspomniałaś, czyli na przykład kwestia Niemiec, Austrii, rodzin, tak, po prostu przez fundacje, przez fundacje prywatne, więc ten model jest zupełnie jak najbardziej pożądany i wszystko byłoby dobrze potencjalnie, gdyby te środki z tej sprzedaży zostały tutaj w Polsce, czyli w kraju zainwestowane, na przykład przez tę fundację prywatną w innego rodzaju aktywa, już nie w biznes operacyjny, tylko innego rodzaju aktywa, no ale wiemy, że tak nie jest i to jest właśnie ten problem i znowu jak odsiejemy te fundacje transakcyjne od ogólnej liczby, zostanie nam jakiś tam, prawda, mam nadzieję, że połowa chociaż tego tortu tych fundacji, które rzeczywiście jakiś cel jednak sukcesyjny będą realizować, zarządzając, nie wydając i ewentualnie reinwestując ten kapitał.
Tak, gdzie firmy są sprzedawane, kupowane, zyski reinwestowane. No to w kolejną rocznicę myślę, że nam przychodzi nam życzyć tego, żeby jak najwięcej osób pomyślało o przyszłości nie w perspektywie dwóch czy czterech lat, ale w perspektywie dziesięciu czy dwudziestu lat, bo to będzie dla wszystkich mm, korzystne rozwiązanie, nie tylko dla tych firm, ale no myślę, że dla całej gospodarki, która nam no, potrzebuje tego po prostu. Ale i dla rodzin, i dla biznesu również. Bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę i powodzenia z rodzinami, <laughs> z pracą z rodzinami.
Dziękuję. Tobie również. Dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że rozmowa z mecenas Anitą Pardej Was zainteresowała. Temat jest niezwykle istotny i bardzo ciekawy. Nie tylko w kontekście instytucji Fundacji Rodzinnej, która, tak jak wspomniałyśmy podczas rozmowy, jest w tej chwili najbardziej elastyczną formą i rzeczywiście coraz więcej polskich firm zauważa, jak dużo więcej daje możliwości niż przepisy prawa spadkowego, na których do tej pory funkcjonowaliście. Jeżeli zatem jesteście właścicielami firmy rodzinnej i myślicie, że temat sukcesji Was nie dotyczy, bo macie napisane testamenty, zapisy windykacyjne bądź inne kroki w tym celu podjęte, to faktycznie być może dobrze byłoby przeprowadzić taką rewizję i zobaczyć, czy przypadkiem nie będą lepsze rozwiązania, które bardziej pasują do Waszej firmy. Faktycznie najbliższe lata to będzie pewien sprawdzian polskiej gospodarki i polskich firm rodzinnych i tutaj te osoby i te firmy, które kwestie sukcesji potraktują poważnie i faktycznie podejdą do niej kompleksowo, mogą dużo zyskać. Natomiast te firmy, które um, prześpią ten moment, nie podejmą żadnej decyzji, no to niestety mogą spotkać się z dość dużym rozczarowaniem. Na to rozczarowanie czeka rynek i faktycznie widać po rynku, że łapie wszelkie okazje, żeby mm, znaleźć firmy, które akurat są w takiej sytuacji, że muszą się sprzedać, bo nie mają sukcesora, bo doszło do sukcesji nagłej, więc szkoda by było mm, dawać innym taką okazję, a samemu e, tracić pewien potencjał firmowy. E, Fundacja rodzinna jako instytucja jest wehikułem inwestycyjnym i już w ciągu ostatnich dwóch lat wiele firm przekonało się, że faktycznie działa jak wehikuł inwestycyjny i te zyski są nie tylko zabezpieczane, ale też reinwestowane. Z wielu raportów, które są przez ten ostatni czas tworzone, również wynika, że większość osób, które się zainteresowały tą instytucją, zrobiły to głównie w celu zabezpieczenia tego majątku przed rozdrobnieniem, tak aby kolejne pokolenia były coraz bogatsze, a nie coraz biedniejsze, bo tak naprawdę mm, podział majątku pomiędzy spadkobierców powoduje zubożenie tego majątku. Często rozwiązaniem jest również sprzedaż firmy i być może dla waszej firmy to byłaby najlepsza decyzja. Natomiast aby ją podjąć świadomie, to trzeba się również do niej przygotować. Przygotowanie firmy do sprzedaży, znalezienie inwestora, zaplanowanie tego w taki sposób, żeby było najbardziej korzystne, ma gigantyczny wpływ na cenę. A przecież każdy chce uzyskać jak najwyższą cenę. Jeżeli jesteście zainteresowani zarówno tematem fundacji rodzinnej, jak i tematem sprzedaży firmy, zachęcam do oglądnięcia innych naszych filmików w cyklu Zyskaj na firmie rodzinnej, gdzie dowiecie się bardziej szczegółowo o tych kwestiach. A jeżeli macie do omówienia konkretną sytuację, to zachęcam do umówienia się z nami na konsultację. Wszelkie informacje zostaną umieszczone w opisie odcinka. Bardzo dziękuję.